I natrafiłem na taki filmek, gdzie elegancka pani z, z, z wywiadu rosyjskiego wchodziła w wysokie kręgi kapłanów i jednego z dykasterii, pięknego kapłana, do niej przychodził w koloratce, na, w garniturze, wszystko tip-top, jak złapała, on od jego posłała do pokoiku, a ona poszła do łazienki, do połowy się rozebrała i tą scenę nakręciła ukryta taka kamera. I od tego czasu ten człowiek stał się współpracownikiem rosyjskiego N K W D. Tak jak na mnie patrzyli studenci, to ja mówię, dzieci, żebyście wiedzieli, w jakiej bitwie bierzemy udział. A to klerykom pokazywałem, jak już miałem laptop, przy, zanim zacząłem wykłady z historii Kościoła, miałem parę godzin swojej koncepcji, żeby rozumieli, w czym się znajdujemy, a mówię teraz chodźcie i próbujemy to odczytać. Więc te polowania w oparciu o żądzę Estery są dzisiaj organizowane na, moi drodzy, na kapłanów. Świętej pamięci Terenia Caban opowiadała mi, bo ona mieszkała w Kalwarii przy Bernardynach, jak z koleżankami umawiały się, znaczy koleżanki umawiały się, żeby, że uprowadzą kleryka i go, i go poślubią. Jednej dzieci udało się. Później wrócił, jak płakał, dawał się dzieci, no wrócił w sensie, no, nie mógł, nie mógł wrócić, bo go chodziły, bo wiedziały, gdzie idą na spacery, więc one wszystkie szły niewinnie i polowały, nie? W Bronowicach miałem taki przypadek tuż przy kościele, gdzie od karmelitanów wyciągnąłem mnicha. Taka matka stara chodziła na msze moje, ja się dowiedziałem od starej siostry zakonnej, kiedy miała młodą córkę, latały na furtkę do niego we dwie, bez przerwy. Ciasto, takie rzeczy. No i w końcu, no, no, no cóż, no, no zwyciężyła żądza Ewy, no nie? Z cennym nabytkiem myśliwskim.